Stawy barkowe. Tutaj mam kij. To jest, nie jest to żaden kij do sztuk walki czy czegokolwiek. Jest to kij, który kupiłem w markecie budowlanym. Kij od miotły bodajże, który mnie kosztował 6 zł. Więc prosiłbym Cię, abyś sobie taki sprawił. Jest to świetne narzędzie do budowania mobilności w barkach. Ale to jak już zakupisz sobie kij, który kosztuje raptem nie więcej jak 10 zł, to wówczas porozmawiamy dalej o mobilności w barkach za pomocą kija. Jednak tym razem, abyś troszeczkę dalej pracował nad barkami, barki mogą się poruszać swobodnie w każdym zakresie ruchu. O, widzisz, tutaj w ten sposób można nimi dosłownie się bawić. Pokazuję Ci to z tego powodu, że większość rzeczy, jakie ja wykonywałem, jeśli chodzi o mobilność barków, to było praktycznie raczkowanie i resety. Tylko po prostu cały czas praktyka, praktyka, praktyka i te barki powoli, powoli puszczają. To jest jeden z elementów. Natomiast w ciągu dnia, tak jak bawisz się filiżanką herbaty, to jest również, jeśli chodzi o barki, robisz krążenia. Dokładnie to samo możesz robić cały czas z barkami. Przód, tył, góra. Możesz wysuwać te barki w dół, do tyłu, w ten sposób, w ten sposób. Możesz zataczać również okręgi po tej stronie, po tej stronie. Możesz również zataczać pewnego rodzaju ósemki. O, w ten sposób. Widzisz? Wyobraź sobie, że rysujesz cyfrę 8 i w drugą stronę cyfra 8. Za pomocą właśnie tego stawu barkowego. Do góry i tutaj na przykład możesz sobie wziąć jakąś na przykład butelkę wody. No tutaj mam akurat pustą, ale możesz sobie ją napełnić i możesz robić w ten sposób, że możesz robić właśnie ruchy. Bo ja Ci powiem, że tutaj też żadnych sekretów, żadnej magii nie ma. Po prostu chodzi o to, aby jak najwięcej nimi poruszać. Im bardziej będziesz nimi poruszał, im w większym zakresie, tym one się po prostu będą odblokowywać. No. Tak to wygląda, jeśli chodzi o stawy barkowe, dlatego możesz się tutaj nimi pobawić jak najbardziej. W każdym miejscu, w gabinecie, gdziekolwiek, zawsze możesz poruszać tymi barkami. Dłonie do góry, w bok. O, ruchy okrężne. To, co wykonujesz w kołysce, czyli ruchy okrężne, w kołysce bardzo mocne.
Tu w bok. Skręcanie. Skręcanie. Cały czas. Tutaj filiżankę herbaty możesz sobie, o, w kołysce, jak widzisz, filiżanka herbaty. Cały czas pracujesz nie tylko nad barkami, ale tutaj także nad stawem łokciowym i nad nadgarstkami. To są subtelne ruchy, ale bardzo właśnie ważne. Tutaj możesz spróbować wyciągnąć sobie bark w bok. O, w ten sposób. Większa kontrola po prostu nad tymi barkami. Cały czas, cały czas bądź ciekaw, co one potrafią. Gdzie czujesz limit, gdzie czujesz granicę. O, widzisz, tutaj możesz zataczać ósemki tymi również barkami w ten sposób, żeby odzyskać nad nimi sprawność. Więc tak jak mówię, taki kij jest świetnym narzędziem, jeśli chodzi o budowanie barków i również przyda nam się w pewnych kwestiach. Jest to dosyć niekonwencjonalne narzędzie, bądźmy szczerzy, ale bardzo ciekawe i ma wiele, wiele możliwości, jeśli chodzi o budowanie górnej części zakresu ruchu w tych okolicach. Więc to tyle, jeśli chodzi o stawy barkowe.